Siemaneczko, ostatni weekend z typami był dla nas mega pechowy. Harry Kane zdobył bramkę w 91 minucie, dające zwycięstwo Bayernowi, a Chalidow po trzech naprawdę dobrych rundach z Adamkiem doznał kontuzji. No ale nic, z racji tego przygotowałem dla Was bardzo ciekawy singiel do grania. Zanim jeszcze przejdę do moich typów, to chciałbym Was poinformować, że ponownie wraz z Superbet przygotowaliśmy dla Was konkurs, gdzie do zgarnięcia są freebety 3 razy po 50 zł. Aby zgarnąć freebet, musicie wytypować dokładny wynik meczu spotkania Valencia-Real Madryt. Jeśli odpowiedzi będą się powtarzać, to będziemy kierować się zasadą kto pierwszy, ten lepszy. Dodatkowo, jeśli nie masz jeszcze konta w Superbet, to rejestrując się z naszym kodem SBVIP możesz zgarnąć dodatkową promocję na mecz Manchester City kontra Manchester United, gdzie kurs na zwycięstwo The Citizens wynosi, uwaga, 150. Wszystkie szczegóły znajdziecie klikając link podany w opisie filmu. Bekzat Almakhan. Słuchajcie, zapamiętajcie to imię i nazwisko. 26-latek to perspektywiczny zawodnik i mega gwiazda u siebie w Kazachstanie, a trzeba przyznać, że poziom MMA stoi tam na całkiem przyzwoitym poziomie. Jego rekord to 17-1 i co najważniejsze, nie jest on nabity na totalnych boomach. Jego mocną stroną jest zdecydowanie stójka, bowiem na 17 walk aż 13 zwyciężył przez KO bądź TKO. Kurs na czyste zwycięstwo Kazacha wynosi 8, a na zwycięstwo przez KO, TKO bądź dyskwalifikację 19. Ale i tak już trochę spadł, bo wczoraj wynosił jeszcze 23. Skąd zatem takie kursy na niego, skoro jest tak dobrym zawodnikiem? Otóż zmierzy się z Umarem Nurmagomedowem, kuzynem Habiba z rekordem 16-0, który stoczył w UFC już 4 walki, prezentując się w nich fantastycznie. No dobra, rozumiem stawianie go w roli faworyta, sam uważam, że powinien nim być w tej walce, ale umówmy się, nie z takim kursem. Bekzat to naprawdę mocny zawodnik i liczę, że postawi ciężkie warunki Dagestańczykowi. Oczywiście nie jest to żaden pewniaczek, ale nie mogę przejść obojętnie obok takich kursów, które moim zdaniem nie są adekwatne do umiejętności Kazacha. Podsumowując, gram dwa single. Pierwszy to samo zwycięstwo Almakhana z kursem 8, a drugi singiel to zwycięstwo przez KO, TKO bądź dyskwalifikację z kursem 19. Dajcie znać w komentarzach, czy również gracie razem z nami.